W ciemnościach berlińskiego bunkra, w ostatnich dniach wojny, sześcioro niewinnych dzieci poniosło straszną śmierć. Oficjalna historia jest jasna, otruła je ich własna matka, Magda Goebbels, na rozkaz Josepha Goebbelsa, symbolizując ostateczne poświęcenie dla upadającej Rzeszy. Ich małe, zastygłe ciała, odnalezione przez żołnierzy radzieckich, stały się ponurym świadectwem fanatyzmu i przerażającej spirali zła, która pochłonęła miliony. Świat przyjął tę wersję. Była ona prosta, brutalna i tragicznie zrozumiała. Ale co, jeśli powiem wam, że na dnie archiwalnych teczek, w zakurzonych kątach pamięci świadków i w szeptach zrujnowanej Europy czeka inna opowieść? Historia tak szokująca, tak niewiarygodna, że przez dziesięciolecia była pieczołowicie ukrywana. Co jeśli jedna z tych małych dusz, naznaczonych nazwiskiem Goebbels, uciekła z objęć śmierci, by odnaleźć schronienie w kraju, który najbardziej cierpiał pod jarzmem nazizmu? W Polsce? Ta historia, zanurzająca się głęboko w powojenne realia, to podróż przez zgliszcza, nadzieję i nieufność. To opowieść o tym, jak losy niewinnych mogą splatać się z najmroczniejszymi kartami historii, tworząc labirynt, z którego wydobycie prawdy graniczy z cudem. Przeniesiemy się do Polski, kraju podnoszącego się z kolan, gdzie każda twarz nosiła ślady wojny, a przyszłość była niepewna. W chaosie zmian i przesiedleniach, w cieniu dawnych krzywd, prawda o tożsamości mogła stać się największym obciążeniem. Rok 1947. 2 lata po zakończeniu najstraszniejszej wojny w dziejach ludzkości. Warszawa, miasto Feniks, powoli wstawało z popiołów, ale wszędzie jeszcze unosił się zapach spalenizny i gruzów. Młody historyk Jakub Kowalski, student Uniwersytetu Warszawskiego, miał obsesję na punkcie dokumentowania zbrodni wojennych. Pracował w małym, prowizorycznym biurze, gdzie światło lampy naftowej rzucało długie cienie na sterty papierów i map. Wśród stosów doniesień, zeznań świadków i skonfiskowanych dokumentów Jakub natknął się na coś, co z pozoru było tylko kolejną, tragiczną historią. Zapiski dotyczyły sierocińca w odległej wsi pod Lublinem. Zakład opiekuńczy dla dzieci osieroconych imienia Marii Konopnickiej w Woli Okrzejskiej, głosił nagłówek. Nic niezwykłego, setki takich miejsc powstawały w powojennej Polsce, gromadząc dzieci pozbawione rodziców przez wojenną zawieruchę. Ale jeden fragment zwrócił uwagę Jakuba. Mówił o dziewczynce, która trafiła tam na wiosnę 1945 roku. Była młodsza niż większość, może sześcioletnia, i nie mówiła po polsku. Jej wygląd również był inny. Ciemne włosy, niebieskie oczy, porcelanowa cera.
Coś w jej rysach, opisanych zdawkowo przez siostrę przełożoną Zofię, wydało się Jakubowi niepokojąco znajome. Dziewczynka, którą nazywano Mała Niemka, mimo traumy i bariery językowej, wykazywała niezwykłą samodyscyplinę i maniery. Była posłuszna, niezwykle cicha i unikała kontaktu wzrokowego. Siostra Zofia, kobieta o sercu z żelaza i duszy z aksamitu, zanotowała, że dziecko reagowało paniką na głośne dźwięki i wszelkie formy autorytetu. Szeptała w snach imiona, które nie brzmiały polsko: Helga, Hilde. Jakub, którego rodzina zginęła w Powstaniu Warszawskim, nosił w sobie głęboką nienawiść do okupanta. Jednak jako historyk wiedział, że prawda, choćby najtrudniejsza, musi zostać odkryta. Zaczął łączyć kropki. Koniec wojny, chaos w Berlinie, oficjalna data śmierci dzieci Goebbelsa, teoria spiskowa, a może coś więcej? Przecież nie wszystkie fakty były zawsze podawane do publicznej wiadomości. Wyjął z teczki fotografię dzieci Goebbelsa. Przedwojenna, czarno-biała, przedstawiała uśmiechnięte, beztroskie twarze. Szczególnie wpatrywał się w Helgę, najstarszą, i Hildegard, nazywaną Hilde. W jednej chwili obraz małej Niemki z sierocińca i dzieci z fotografii zlały się w jego umyśle w jedno, mrożące krew w żyłach przeczucie. Czy to możliwe, że jedno z nich przeżyło? Jego serce waliło jak młot. Przecież to niemożliwe. Sowieci ogłosili odnalezienie wszystkich ciał. Świat przyjął tę wersję bez zastrzeżeń. Nikt nie kwestionował oficjalnych doniesień. A jednak zapiski siostry Zofii i dziwne reakcje dziewczynki nie dawały mu spokoju. Co, jeśli ta historia, z pozoru marginalna, była kluczem do jednej z najbardziej makabrycznych tajemnic wojny? Jeśli ta historia, równie niepokojąca, co fascynująca, wciągnęła was w swoje mroczne zakamarki, zasubskrybujcie kanał, bo mamy wiele innych ukrytych rewelacji z czasów II wojny światowej. Jakub postanowił wyruszyć do Woli Okrzejskiej. Droga była długa i wyboista, autobusy rzadko kursowały do tak odległych miejsc. Zapełnione były ludźmi wracającymi do swoich domów lub szukającymi nowego życia. Wsiadł do starego, rozklekotanego autokaru PKS, który miarowo toczył się przez zniszczony krajobraz. Mijali rozległe pola, gdzieniegdzie jeszcze widać było wraki czołgów porzuconych przy drogach. Wola Okrzejska okazała się małą, cichą wioską, gdzie czas zdawał się płynąć wolniej. Sierociniec mieścił się w starym dworku, który cudem przetrwał wojnę, otoczony zaniedbanym ogrodem. Siostra Zofia, drobna, ale stanowcza kobieta z życzliwymi oczami, przyjęła go z ostrożną gościnnością. W jej głosie słychać było zmęczenie, ale i niezłomną wiarę. Pan jest z Warszawy? W jakim celu pan do nas przybywa, jeśli wolno spytać? Zapytała, wskazując mu miejsce przy stole w prostej jadalni. Zapach świeżo upieczonego chleba mieszał się z aromatem ziół.
Jakub przedstawił się, wyjaśniając, że jest historykiem i zbiera materiały dotyczące losów dzieci po wojnie. Ostrożnie zapytał o małą Niemkę, powołując się na jej zapiski. Siostra Zofia westchnęła. Och, Liesel, tak ją nazywaliśmy. Dziwne dziecko. Trafiła do nas z transportem sierot z okolic Drezna w 1945. Była przerażona, nic nie jadła przez pierwsze dni. Nie pamiętała niczego z przeszłości? Zapytał Jakub, starając się zachować neutralny ton. Każde słowo było dla niego jak okruch złota. Twierdziła, że nie, albo nie chciała pamiętać. Pamięć potrafi być okrutna, wie pan, zwłaszcza dla dzieci. Powiedziała tylko, że nazywa się Liesel i że była w jakimś dużym, ciemnym miejscu. Jakub poczuł ukłucie niepokoju. Duże, ciemne miejsce to mogło pasować do bunkra Führera, ale to była tylko poszlaka oparta na domysłach i mglistych wspomnieniach dziecka. Czy miała jakieś charakterystyczne cechy, może blizny, znaki? Dopytywał Jakub, czując, że zbliża się do czegoś. Siostra Zofia pomyślała chwilę, gładząc swoją zniszczoną przez pracę dłoń. Miała małą bliznę nad prawym okiem, prawie niewidoczną. I była niezwykle ułożona jak na swój wiek, jakby wychowana w surowej dyscyplinie. Jakub przypomniał sobie jedno z przedwojennych zdjęć Helgi Goebbels, na którym widać było delikatny cień nad jej brwią. Czy to mogła być ta blizna? Cały świat wydawał się zwirować wokół niego. Gdzie jest teraz Liesel? Zapytał. Jego głos drżał, ale próbował to ukryć. Wiedział, że ta informacja może zaważyć na całej sprawie. Siostra Zofia spojrzała na niego ze smutkiem. Została adoptowana. Kilka miesięcy po tym, jak do nas trafiła. Przez polską rodzinę, która straciła wszystkie dzieci w powstaniu. Pani Maria i pan Piotr Dąbrowscy z Krakowa. Pochodzili z bardzo dobrej, inteligenckiej rodziny. Chcieli dać Liesel nowe życie, nową tożsamość, nową nadzieję. Jakub poczuł mieszankę ulgi i rozczarowania. Nadzieja na szybkie rozwikłanie tajemnicy oddalała się. Musiałby udać się do Krakowa. Kolejne miasto, kolejna podróż, kolejny kawałek układanki. Więc Liesel Goebbels, córka nazistowskiego propagandysty, mogła żyć pod nowym nazwiskiem w kraju, który jej ojciec próbował zniszczyć? Pytanie zawisło w powietrzu, ciężkie jak ołów. Ta myśl, choć przerażająca, niosła ze sobą również poczucie sprawiedliwości. Życie dane przez wrogów, w kraju naznaczonym cierpieniem. Czy to nie była ironia losu, doprawiona gorzkim smakiem? Jakub obiecał sobie, że odnajdzie Liesel. Nie dla zemsty, ale dla prawdy. Prawdy, która mogła zmienić postrzeganie historii i pokazać, że nawet w najczarniejszych scenariuszach życie potrafi znaleźć drogę.
W Krakowie, w starym, żydowskim Kazimierzu, państwo Dąbrowscy prowadziły małą księgarnię. Zuzanna, bo tak nazwali Lizel, rosła na piękną, inteligentną dziewczynę, obdarzoną niezwykłym talentem do języków. Miała około 10 lat, gdy Jakub po wielu miesiącach poszukiwań i biurokratycznych zawiłości odnalazł ich krakowski adres. Przed wejściem do księgarni na ulicy Szerokiej jego serce biło jak szalone. Zapach starych książek, kurzu i kawy wypełniał wnętrze. Pani Maria Dąbrowska, kobieta o łagodnych oczach i siwych włosach, spoglądała na niego zza okularów, gdy wszedł. Jakub, tym razem bardziej ostrożny, przedstawił się jako badacz historii adopcji powojennych. Nie chciał wzbudzać paniki, ani zburzyć pozorów normalności, które Zuzanna tak mozolnie budowała. Maria opowiedziała mu o Zuzannie, o jej cichej naturze, o tym, jak powoli uczyła się polskiego, o jej talencie do nauki. Była jak promyk słońca w naszym zrujnowanym życiu, powiedziała łamiącym się głosem. Często śniły jej się koszmary, zwłaszcza na początku. Krzyczała po niemiecku. Nie rozumiałam wtedy jej słów. Czasem szeptała imiona. Helga, Hildegard, Helmut. Myślałam, że to imiona jej rodzeństwa, które zginęło. Jakub odczuł dreszcz. Potwierdzenie. Te same imiona, które wspominała siostra Zofia. Te same, które należały do rodzeństwa Goebbels. Czy to był już wystarczający dowód? Zuzanna weszła do księgarni, niosąc stos książek. Była śliczną dziewczynką o ciemnych włosach i błyszczących niebieskich oczach. Jej twarz, mimo młodego wieku, nosiła ślad pewnej powagi, dojrzewającej mądrości. Kiedy zobaczyła Jakuba, spojrzała na niego z zaciekawieniem, a potem szybko odwróciła wzrok, jakby wyczuwając w nim coś niepokojącego. Jej reakcja, jak kiedyś w sierocińcu, była szybka i nieuchwytna. Jakub stał zamurowany. Blizna nad prawym okiem. Mała, niemal niewidoczna. Dokładnie tam, gdzie zapamiętał ją z fotografii Helgi. To nie mógł być przypadek. Zbyt wiele poszlak, zbyt wiele zbieżności. Pani Zuzanna, czy moglibyśmy porozmawiać? Zapytał Jakub, czując, że jego starannie zbudowana fasada neutralności zaczyna pękać. Maria spojrzała na niego zaniepokojona. Zuzanna pokręciła głową. Jestem zajęta, muszę poukładać książki. Jej głos był cichy, ale stanowczy, z lekkim, trudnym do określenia akcentem. Maria widziała, że coś jest nie tak. Wzięła Jakuba na bok, do małego magazynku z tyłu księgarni. Panie Jakubie, co się dzieje? Po co pan szuka tych informacji? Jakub musiał podjąć decyzję. Czy zburzyć spokój tej rodziny, ujawnić straszną prawdę, która mogła zniszczyć Zuzannę?
Czy pozwolić jej żyć w błogiej nieświadomości, chronionej przez miłość przybranych rodziców? Pani Mario, zaczął, jego głos był ledwie słyszalny. Myślę, że Zuzanna nie jest tym, za kogo ją pani uważa. Obawiam się, że jej przeszłość jest znacznie bardziej mroczna, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Maria patrzyła na niego z przerażeniem. Co pan mówi? Przecież ona jest naszym dzieckiem, naszą Zuzanną. Ona może być córką Józefa Goebbelsa, powiedział Jakub, a te słowa, wypowiedziane w cichym magazynie, zabrzmiały jak grom z jasnego nieba. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Maria usiadła ciężko na starym krześle. Jej twarz pobladła. To niemożliwe! Jak pan może tak mówić? Przecież Goebbels zabił swoje dzieci. Oficjalnie tak, odparł Jakub. Ale istnieją poszlaki. Zeznania sióstr zakonnych, jej wspomnienia, jej wygląd. To wszystko wskazuje na to, że jedna z córek, Helga, mogła zostać uratowana, a może uciekła z bunkra w chaosie ostatnich dni. Przez lata badano doniesienia dotyczące ewentualnych ocalałych członków rodziny Goebbelsa, ale wszystkie okazywały się fałszywe. Jednak przypadek Zuzanny jest inny, ma w sobie niezwykłą spójność. Jakub wyjaśnił Marii całą historię, od znalezienia zapisków siostry Zofii, przez podróż do Woli Okrzejskiej, aż po zbieżności w wyglądzie i wspomnieniach. Maria słuchała go w milczeniu, z twarzą pełną bólu i niedowierzania. Czy to możliwe, że miłość, którą obdarzyła to dziecko, opierała się na tak potwornej tajemnicy? Gdyby odkryto, że córka Goebbelsa żyje w Polsce, mogłoby to wywołać skandal na skalę międzynarodową. Mogłaby zostać uznana za symbol zła, narzędzie propagandy lub, co gorsza, cel zemsty. Maria zadecydowała. Muszę porozmawiać z Piotrem. Nie możemy dopuścić, by ta prawda zniszczyła Zuzannę. Ona jest niewinna. Ona niczego nie pamięta. Ta historia, pełna dramatycznych zwrotów akcji, stawiała pytania o winę dziedziczną, o możliwość odkupienia, o rolę przypadków w kształtowaniu ludzkich losów. Jak myślicie, czy Zuzanna jako dziecko powinna ponosić ciężar zbrodni swojego biologicznego ojca? Czy jej niewinność zasługuje na ochronę, niezależnie od pochodzenia? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Piotr Dąbrowski, mężczyzna o spokojnym usposobieniu, ale silnym charakterze, był początkowo wstrząśnięty. Przecież całe życie walczył z nazistami, jego rodzina została unicestwiona. Myśl, że wychowywał jedno z dzieci tego, który był uosobieniem zła, była dla niego niemal nie do zniesienia. Ale kiedy spojrzał na śpiącą Zuzannę, poczuł tylko miłość. Miłość, która przekraczała granice nienawiści. Postanowili zachować tajemnicę. Dzielili się nią tylko z Jakubem, który obiecał im, że nie ujawni jej publicznie, przynajmniej dopóki Zuzanna będzie dzieckiem. Prawda miała poczekać. Jakub kontynuował swoje badania, ale jego priorytety się zmieniły. Teraz szukał nie tylko prawdy historycznej, ale także sposobu na ochronę niewinności.
Przez kolejne lata Zuzanna dorastała. Ukończyła liceum w Krakowie, a potem, zgodnie ze swoim talentem, zaczęła studiować filologię germańską i słowiańską na Uniwersytecie Jagiellońskim. Studiowała z pasją, zanurzając się w języki i kultury. Poznała Michała, kolegę z roku, który również pasjonował się literaturą. Ich związek rozkwitał w cieniu krakowskich kamienic i nastrojowych kawiarni. Zuzanna, choć wychowana w Polsce, zawsze czuła pewną odmienność. Nie pamiętała wczesnego dzieciństwa, a sny, choć rzadsze, wciąż nawiedzały ją nocami. Szepty w obcym języku, twarze, których nie mogła nazwać. Pewnego razu, przeglądając stare fotografie w albumie rodzinnym Dąbrowskich, natknęła się na zdjęcie, które Jakub kiedyś pokazał Marii. Przedstawiało dzieci Goebbelsa. Jej serce przyspieszyło. To była ta sama Helga z małą blizną nad prawym okiem. Ta sama dziewczynka, którą pamiętała z niejasnych, mglistych wspomnień. Obraz ten uderzył ją z siłą uderzenia młota. Cały świat, który znała, runął w jednej chwili. To nie były tylko sny, to nie były tylko dziwne przeczucia. To była jej przeszłość, przeszłość, której nikt nie chciał jej ujawnić. Konfrontacja z Marią i Piotrem była bolesna. Rodzice, którzy dali jej miłość i dom, teraz stali przed nią, pełni strachu i wyrzutów sumienia. Prawda, pieczołowicie ukrywana, wyszła na jaw. Dlaczego? Dlaczego mi nie powiedzieliście? Pytała Zuzanna, a jej głos drżał z gniewu i rozpaczy. Miałam prawo wiedzieć, miałam prawo poznać swoją tożsamość. Maria płakała. Piotr próbował ją uspokoić. Chcieliśmy cię chronić, Zuzanno. Chronić przed nienawiścią, przed osądem, przed ciężarem, który nie był twoim ciężarem. W tamtej chwili Zuzanna czuła się jak wyrzutek. Kim była? Polką? Niemką? Cóż, polskie imię, polskie wychowanie, polskie uczucia, ale krew, krew zbrodniarza. Postanowiła odnaleźć Jakuba. Teraz to ona potrzebowała prawdy, bez względu na to, jak bolesna mogła być. Wiedziała, że to on był kluczem do jej przeszłości. Jakub, teraz już uznany profesor historii, przyjął ją w swoim gabinecie na uniwersytecie. Był siwowłosym mężczyzną, ale w jego oczach wciąż palił się ogień badacza. Opowiedział jej wszystko. O zapiskach, o podróży do Woli Okrzejskiej, o obawach Marii i Piotra, o tym, jak szukał dowodów, które nigdy nie miały być ujawnione. Wiele lat temu, gdy pracowałem nad sprawą zaginionych dzieci i powojennych adopcji, natknąłem się na te dokumenty. Były fragmentaryczne, ale wskazywały na ciebie, Helgo. Helgo? Zapytała cicho, a to imię wypowiedziane przez obcego mężczyznę zabrzmiało dziwnie znajomo, jak echo z bardzo odległej przeszłości. Tak, jesteś Helgą Goebbels, najstarszą z sześciorga dzieci Józefa i Magdy Goebbels. Tych, które miały zginąć w bunkrze Führera. Zuzanna milczała.
Przetwarzała te informacje, próbując pogodzić swoją polską tożsamość z niemieckim dziedzictwem, dziedzictwem naznaczonym krwią i zbrodnią. „Jakim cudem przeżyłam?” zapytała w końcu. „Oficjalnie wszyscy zginęliśmy”. Jakub otworzył starą teczkę, z której wyjął pożółkłe dokumenty. W chaosie ostatnich dni świadectwa są sprzeczne. Niektórzy twierdzili, że Magda podała dzieciom truciznę. Inni, że próbowała to zrobić, ale nie wszystkie dawki były skuteczne. Jeden z radzieckich sanitariuszy, szeregowy Anatolij Wołkow, wspominał, że odnaleziono sześć ciał, ale jedno z nich, najstarszej dziewczynki, nie było tak całkowicie martwe jak inne. Pamiętał dziwne, płytkie oddechy, ale w panice i chaosie uznano to za agonalne drgawki. Jednak on, z racji swojego doświadczenia, zapamiętał ten szczegół. Wołkow z powodu swojego poczucia winy zwierzył się później polskiemu lekarzowi wojskowemu, który również trafił do Berlina. Ten lekarz, Adam Kwiatkowski, zapisał tę historię w swoim prywatnym dzienniku. Kwiatkowski, który zginął niedługo po wojnie w wypadku kolejowym, był dalekim krewnym Marii Dąbrowskiej. To przez to ich ścieżki się zbiegły. On, widząc podobieństwo pomiędzy opisami z dziennika a dziewczynką w sierocińcu, zasugerował Marii i Piotrowi adopcję Liesel. Chciał, by dziecko miało szansę na nowe życie z dala od jej strasznego dziedzictwa. Historia stawała się coraz bardziej złożona, ale również bardziej ludzka. Akt cichej, osobistej odwagi, aby ocalić duszę, która była tylko ofiarą okoliczności. Jeśli dotarliście aż tutaj, to znaczy, że ta historia naprawdę was porwała. Zostawcie więc łapkę w górę i aktywujcie powiadomienia, żeby nie przegapić naszych kolejnych dokumentów. Zuzanna postanowiła wykorzystać swoje zdolności językowe. Zaczęła szukać informacji, czytać niemieckie dokumenty, zeznania. Chciała zrozumieć, kim byli jej biologiczni rodzice, dlaczego dokonali tak strasznych wyborów. Odkryła, że Magda Goebbels, jej matka, była kobietą o złożonej psychice, rozdartą między miłością do dzieci a ślepym oddaniem ideologii. Jej listy i dzienniki, choć fragmentaryczne, malowały obraz rozpaczy i fanatyzmu. Joseph Goebbels, jej ojciec, był genialnym, ale bezwzględnym manipulatorem. Jego przemówienia, kiedyś inspirujące dla milionów, teraz brzmiały jak puste, cyniczne kłamstwa. Zuzanna nie szukała współczucia ani usprawiedliwienia, szukała zrozumienia. Dlaczego dzieci, nawet te z najmroczniejszej rodziny, muszą ponosić konsekwencje decyzji dorosłych. Jej historia stała się symbolem wewnętrznej walki o tożsamość, Walczyła z demonami przeszłości, z ciężarem nazwiska, które rzucało cień na jej całe życie. Zaprzyjaźniła się z Jakubem. Często rozmawiali o odpowiedzialności historyka, o etyce ujawniania niewygodnych prawd, o złożoności natury ludzkiej. Michał, jej ukochany, również dowiedział się prawdy. Początkowo był wstrząśnięty, ale jego miłość do Zuzanny okazała się silniejsza niż historyczne uprzedzenia. „Jesteś Zuzanną, którą kocham”, powiedział jej pewnego wieczoru, gdy siedzieli nad Wisłą, patrząc na zachodzące słońce. „Nie jesteś sumą błędów swoich rodziców, jesteś sumą swoich wyborów”. Te słowa były dla niej jak balsam. W końcu ktoś widział w niej człowieka, a nie symbol, nie historyczną zagadkę. Ktoś ją akceptował. Postanowiła, że nigdy nie zapomni swojej przeszłości, ale nie pozwoli jej zdefiniować swojej przyszłości. Jej życie, spędzone w Polsce, było świadectwem oporu przeciwko ideologii, która próbowała ją zniszczyć. Wyjechała na studia doktoranckie do Francji, by kontynuować badania nad językiem i traumą. Zmieniła nazwisko, ale nie zapomniała o swoich korzeniach. Jej historia, choć nieoficjalna i oparta na wątpliwych poszlakach, rozeszła się w kręgach historyków. Stała się legendą, cichym szeptem o tym, że historia bywa bardziej skomplikowana, niż nam się wydaje. Zuzanna, czyli Helga, żyła długie życie. Nigdy publicznie nie ujawniła swojej tożsamości, ale w swoich prywatnych zapiskach, które Jakub odnalazł po jej śmierci, pisała o swoim trudnym dziedzictwie. W jednym z tych zapisków, znalezionym w starej, skórzanej teczce, Zuzanna opisała swoją najbardziej przerażającą pamięć. Nie była to śmierć, ale strach, który ją poprzedził. Pamiętała, jak Magda, jej matka, weszła do pokoju w bunkrze. Ciemne, zimne ściany. Sześcioro dzieci stłoczonych na łóżkach czekało. Matka niosła ze sobą kubki. W kubkach był słodki, syropowaty płyn. „To lekarstwo na katar, dzieci. Już wszystko będzie dobrze”, powiedziała matka, a jej głos drżał. Ale Zuzanna, czyli mała Helga, widziała strach w jej oczach. Starsze dzieci piły, ufając matce. Ale Helga, już wtedy obdarzona niezwykłą intuicją, poczuła coś złego. Kiedy matka podała jej kubek, Helga udawała, że pije, a płyn wylewała do rękawa. Wtedy usłyszała głośny dźwięk. Wybuch. W chaosie i krzykach, gdy bunkrem wstrząsnęła eksplozja, matka na chwilę odwróciła wzrok. Helga instynktownie schowała się pod stół. Pamiętała tylko straszny zapach, krzyk i ciemność. Obudziła się w chaosie wśród obcych żołnierzy, którzy wyciągali ją z ruin, myśląc, że jest kolejną ofiarą. Ten fragment, spisany drżącą ręką, ujawniał przerażającą wolę przetrwania w obliczu absolutnego zła.
To nie przypadek ani heroiczna akcja ratunkowa. To instynkt małej dziewczynki, która nie chciała umrzeć. To było zeznanie, które mogło zmienić całą narrację. Pokazało, że nawet w najbardziej kontrolowanym środowisku, takim jak bunkier Goebbelsa, element ludzki, choćby w formie strachu dziecka, mógł zadecydować o przeżyciu. Historia Zuzanny Dąbrowskiej, czyli Helgi Goebbelsa, jest ponurym przypomnieniem o złożoności II wojny światowej. Pokazuje, że nawet w centrum zła niewinność może znaleźć szczelinę, by przetrwać. To opowieść o ciężarze dziedzictwa, o sile miłości zastępczej i o nieustannej potrzebie poszukiwania prawdy, nawet gdy jest ona niewygodna i burzy ugruntowane mity. Jej życie w Polsce, wśród ludzi, których naród był największą ofiarą jej biologicznego ojca, jest świadectwem, że ludzkie losy nie są zdeterminowane przez krew, ale przez czyny i wybory. To przypomnienie, że zło ma wiele twarzy, ale także, że dobro może wyrosnąć nawet z najbardziej zrujnowanej ziemi. Niech ta historia będzie ostrzeżeniem przed normalizacją nienawiści. Pokazuje, jak łatwo ideologia może zepsuć ludzkie serca, ale także jak trudne jest zniszczenie ludzkiego ducha. Nigdy nie zapominajmy, że historia jest pełna takich ukrytych, bolesnych lekcji. Co myślicie? Czy Zuzanna miała moralny obowiązek ujawnić swoją prawdziwą tożsamość światu, czy też jej prawo do prywatności było ważniejsze? Jaki wpływ miałoby to na jej życie i na historyczną pamięć?